Witam w kolejnym programie samorządowym. Dziś moim Państwa gościem jest pan burmistrz Daniel Rak. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie burmistrzu, wszystko wskazuje na to, że miasto wzbogaci się o kolejną nieruchomość i to nie byle jaką. Co to za budynek i jaki ratusz ma na niego pomysł?
No tak, na najbliższej sesji będziemy proponowali zmiany w budżecie dotyczące przesunięcia pieniędzy na zakup nieruchomości. A mówimy tutaj o siedzibie byłego nadleśnictwa. Ta siedziba, tak jak większość Szczecineczan wie, znajduje się na ulicy Kościuszki. To jest nieruchomość bardzo atrakcyjna, bardzo dobrze położona, praktycznie w samym centrum. Budynek o powierzchni tysiąc sześćset metrów kwadratowych. Obok znajdują się pomieszczenia gospodarcze, magazynowe o powierzchni około czterystu metrów kwadratowych. Sama działka, na której to znajdują się te obiekty, to powierzchnia prawie czterech tysięcy metrów kwadratowych. Skąd taka decyzja, tak? No, miastu przysługuje, tylko przypomnę, prawo pierwokupu. Kilka lat temu zapadły decyzje w nadleśnictwie, w, w lasach państwowych, że będzie zmiana siedziby. Docelowa siedziba dzisiaj Nadleśnictwa Szczecineckiego znajduje się u zbiegu ulic Polnej i Myśliwskiej. Tam dzisiaj ma swoją siedzibę Nadleśnictwo Szczecineckie, a ten obiekt kilka lat temu opuścili go leśnicy i, i, i był przeznaczony do sprzedaży. I w tym roku, z początkiem tego roku, pierwsze przetargi, pierwszy przetarg, drugi przetarg. No i w tej chwili trafił do szczecineckiego ratusza akt, przed, akt notarialny przedwstępny. Nam przysługuje prawo pierwokupu, to znaczy, że możemy zapłacić lasom albo jakiejś innej jednostce, jeżeli mówimy o prawie pierwokupu, kwotę, która została wylicytowana bądź przyjęta została oferta na zakup nieruchomości i możemy skorzystać z takiego prawa. No, oczywiście obiekt kupimy. Mam nadzieję, że radni przyjmą uchwałę budżetową i, i da mi to mandat do tego, żeby dalej procedować skutecznie w przejęciu tej nieruchomości. A dlaczego i po co? Bo zawsze trzeba mieć jakiś pomysł na zagospodarowanie nieruchomości. My kilka lat temu podjęliśmy decyzję o tym, że trzeba myśleć o dodatkowych pomieszczeniach dla Samorządowej Agencji Promocji i Kultury, o tym, że, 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 że dobrym by, dobrze by było, żeby poprawić im warunki. Przez jakiś czas, zresztą za pośrednictwem też telewizji, między innymi Gawex, mówiliśmy o tym, że, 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 że chcielibyśmy na przykład na dworcu dostosować do potrzeb agencji pewne pomieszczenia, przebudować, zainwestować. Rozmowy, które, które rozpoczęliśmy no już ponad pół roku temu, nijak się mają do, do, do pewnych ustaleń, do tego, żeby docelowo, żeby miasto mogło przejąć obiekt dworca. My zrobiliśmy kiedyś koncepcję, sprawdziliśmy, czy ten obiekt ma potencjał i, i czy tam na przykład pomieszczenia dla Samorządowej Agencji Promocji i Kultury mogą się znaleźć. Okej, wszystko było na takiej, wydawało się, prostej drodze. Dzisiaj wiemy o tym, że generalnie koleje państwowe przekazują obiekty, ale pod warunkiem, że będzie tam głównie funkcja związana z obsługą pasażerską i z, z kolejami. Dlatego no, tutaj nasze drogi, jakby można powiedzieć, zaczęły się rozchodzić. Są problemy formalne, żeby przyjąć ten, ten obiekt. No, nam jako dla miasta nie jest potrzebny taki duży budynek, w którym znajdowała się kiedyś wielka poczekalnia, restauracja, pomieszczenia y, związane z obsługą kolei, drużyn i, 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 i kolejarzy, ale też mieszkania jakieś służbowe. No, jak miała zostać taka funkcja, to tak za bardzo nie widzę tutaj mandatu do tego, żebyśmy przejmowali tak duży obiekt i go remontowali. Być może trzeba myśleć o tym, żeby, żeby tą strefę poczekalni, kas, żeby miasto włączyło się we współfinansowanie, skoro są takie, takie, takie zaniedbania wieloletnie i, i, i ten dworzec naprawdę jakością odstaje od pozostałej części miasta. Być może będą kolejne programy rządowe i, i, i ta lista stu dziewięćdziesięciu dziewięciu dworców, która jest na listach rządowych, zostanie rozszerzona, a może zostanie edytowana. Zobaczymy, jakie będą decyzje, jeżeli chodzi o, o, o rozstrzygnięcia związane z inwestycjami rządowymi w, w tą część dworcową. Niemniej jednak no my, my dzisiaj stoimy na stanowisku, że atrakcyjny lokal, atrakcyjny budynek, tak jak powiedziałem, mówię o ich parametrach, cena całkiem, nie całkiem, bardzo atrakcyjna, milion trzysta tysięcy złotych za tak duży obiekt w takim stanie, tak położony, wydaje mi się bardzo atrakcyjną. Rozmawiałem z radnym Januszem Rauczką, nadleśniczym Nadleśnictwa Szczecinek, o, o, o samym obiekcie, bo pan Janusz praktycznie wszystko wie, a mamy dobry kontakt z naszym radnym. Rozmawialiśmy zresztą przed pierwszym przetargiem, że, że obiekt wart jest na pewno tych pieniędzy. Zresztą pierwsza cena była dużo większa, była bliżej dwóch milionów. Wiem o tym, że, że na przykład wymienione są stolarki okienne, że jest przeprowadzony gruntowny remont centralnego ogrzewania. Obiekt nie jest w złym stanie technicznym, lasy, lasy jednak dbały, dbają o swoje obiekty i, i, i tutaj wiemy, że, że stan techniczny jego jest naprawdę zadowalający. Na pewno będą potrzebne jakieś nakłady, ale biorąc pod uwagę dzisiaj Ilość zajęć, jakie prowadzi Samorządowa Agencja Promocji Kultury, jakie są oczekiwania, jeżeli chodzi o organizację zajęć pozaszkolnych, to ten obiekt ma na pewno wielki potencjał i, i, i ta oferta będzie bogatsza i warunki będą lepsze. Sama przestrzeń wokół tego, tego obiektu jest też bardzo, bardzo atrakcyjna. Także mam nadzieję, że, że, że niebawem podpiszemy akt notarialny i będziemy, będziemy mogli już zacząć adaptować pomieszczenia na potrzeby Samorządowej Agencji Promocji Kultury, a docelowy obiekt przy ulicy Kilińskiego, mam nadzieję, że, że, że tam będzie, znajdzie on docelowo swoich nabywców i, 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 i tam będzie ktoś prowadził swoją działalność gospodarczą, no bo do, docelowo, docelowo, docelowo taki jest plan, żeby obiekt przy ulicy Kilińskiego, który też jest bardzo fajnie położony, żeby, żeby, żeby tam ktoś, kto ma pomysł, możemy się zastanowić nad zapisami w planie zagospodarowania przestrzennego, czy czasem nie zmienić ich, żeby on, żeby był jeszcze bardziej atrakcyjny dla przedsiębiorców. Zobaczymy, tak? Samo położenie budynku przy Kilińskiego, ale też ta przestrzeń w kierunku jeziora jest też atrakcyjna. Obok szpital, obok placówki zdrowotne, sam park. Naprawdę świetne położenie do, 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 do jakiejś działalności gospodarczej.
Mieszkańcy miasta żyją sprawą szpitala, ale tą sprawą żyją również samorządowcy, o czym świadczy poruszenie tematu na najbliższej sesji nadzwyczajnej, o czym też świadczy zwołana w piątek konferencja prasowa starosty. Jak to wygląda z perspektywy ratusza?
No tak jak pan redaktor powiedział, dużo się na ten temat mówi, dużo się dyskutuje, przedstawia się swoje stanowiska. Wiemy, że, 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 że sytuacja szpitala, jeżeli chodzi o wynik finansowy za rok dwa tysiące osiemnasty, nie jest dobra. Wiemy, że w tym roku szpital też przynosi kolejne miesiące, przynoszą kolejne straty. Poświęcona temu była konferencja prasowa zorganizowana w starostwie przez starostę Lisa przy udziale radnych, jego zastępcy, ale też prezesa Kotschego. Mi się wydaje, że, że, że temat jest tak ważny i, i, i dotyczy tak dużej grupy ludzi, mieszkańców Szczecinka, powiatu szczecineckiego i nie tylko, że trzeba zacząć poważnie na ten temat rozmawiać, dyskutować. Stąd też taki jednym z punktów sesji nadzwyczajnej, która będzie się odbywała dziewiątego sierpnia, właśnie dotyczący sytuacji szpitala. My zaprosiliśmy na tą sesję zarówno starostę Lisa, jak i prezesa Kotschego. Zaproszony został doktor Jerzy Hardie-Douglas, który jest moim pełnomocnikiem do spraw związanych ze służbą zdrowia.
W ogóle, jeżeli byśmy spojrzeli na skład Rady Miasta, jest przecież doktor Ogrodziński, który jest dyrektorem do spraw medycznych w szpitalu, jest Katarzyna Duć, przewodnicząca Rady Miasta, która jest praktykującym przecież chirurgiem i też jej wiedza na, na czy, czy Marka Ogrodzińskiego, czy Katarzyny Duć jako lekarzy jest bardzo duża, jeżeli chodzi o problematykę związaną z funkcjonowaniem jednego oddziału, drugiego, czy też finansowania, wyceny procedur. Ale mamy też przecież osoby, które całe życie praktycznie pracują w szczecineckim szpitalu, tak jak Grażyna Kuszmar czy Małgorzata Bała. Tak? To są osoby, które na pewno mają swoje praktyczne zdanie na temat tego, jak to powinno wyglądać, w jakim kierunku iść. Chciałbym, żebyśmy ten bardzo ważny temat dotyczący opieki zdrowotnej, naszego bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o służbę zdrowia, przedyskutowali tutaj w szczecineckim ratuszu, żeby wszyscy radni mieli świadomość tego, jakie problemy miał, z jakimi borykał się szpital, jakie jeszcze stoją przed nami jako współwłaścicielami. Szpital samorządowy musi, musi być tutaj dla nas jednym z bardziej istotnych zadań do, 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 do zrealizowania, do przedyskutowania, ale też musimy się zastanowić, w jakim kierunku będzie podążał szczecinecki szpital. Do chwili obecnej wystosowaliśmy pismo zarówno do prezesa szpitala z zapytaniami, a czekamy na, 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 na odpowiedzi. Wystąpiliśmy do starostwa powiatowego z, z inicjatywą podpisania aneksu dotyczącego samej spółki i, i, i tutaj możliwości uczestniczenia czynnego w podejmowaniu decyzji, bo tak jak Państwo wiecie, miasto przeznaczyło w tym roku już dwa miliony złotych na objęcie udziałów i te pieniądze trafiły do szczecineckiego szpitala. I mówiliśmy o tym też w programach samorządowych. Natomiast no, dzisiaj jeszcze przed nami, jak powiedziałem, tematy, tematy bardzo ważne, co dalej i w jakim kierunku ten szpital ma się rozwijać. Wiem, że wdrażany jest program naprawczy, ale o, o tym się do, do, dowiedzieliśmy bardziej, jeżeli chodzi o pewne szczegóły jednak z konferencji, a uważam, że powinno być troszeczkę inaczej. Stąd też nasze zaproszenia.
Za nami budżet obywatelski, znamy zwycięskie projekty, wiemy też, że przedsięwzięcie cieszyło się ogromną popularnością wśród mieszkańców. Czy już dziś możemy zapewnić, że to przedsięwzięcie będzie kontynuowane?
Panie redaktorze, no każdy, kto, kto, kto obserwował, kibicował tej, tej, tej inicjatywie, wie, że, że, że warto dalej realizować budżet obywatelski w Szczecinku. Ja powiem szczerze, że jestem zaskoczony ilością osób, które wzięło udział, wypełniło bądź weszło na strony internetowe, za, weszło do programu, czy za pośrednictwem komputera, czy komórki, albo też ta trzecia forma papierowa, która wydawało się, że już jest formą taką e, archaiczną. Nic bardziej mylnego, kilkanaście procent ludzi z tych czterech tysięcy, prawie czterystu głosów, których kart, które zostały wypełnione w różnej formie, ponad dziesięć procent, prawie pół tysiąca było formą papierową, także na pewno każda z tych form powinna być w kolejnym budżecie obywatelskim realizowana. dwanaście tysięcy, prawie osiemset głosów na, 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 na różne projekty. Samych projektów po weryfikacji, których brało udział, konkurowało z sobą, było dwadzieścia osiem, a tak naprawdę było ich jeszcze więcej, tylko że różne sprawy formalne zaważyły o tym, że nie można było ich realizować. Bardzo, bardzo wyrównany poziom, bo między projektem spotkania z piłką nożną, który miał dziewięćset osiemdziesiąt głosów, a trzecim projektem Małpi Gaj było dwadzieścia siedem głosów, tak? Biorąc pod uwagę, że zwycięzca miał dziewięćset osiemdziesiąt, no to widać jak wyrównany poziom tych wszystkich projektów. Każdy miał jakichś swoich faworytów, ja oczywiście też miałem, głosowałem. Bardzo się cieszę, że na piątym miejscu, ale przeszedł pro, projekt związany z dodatkowymi stacjami rowerowymi, tak? Czyli kolejne trzy punkty na terenie Szczecinka, kolejne kilkanaście rowerów do dyspozycji mieszkańców, ale naprawdę osoby, które, które znalazły się na, od, od tego szóstego miejsca do dwudziestego ósmego, nie powinny się tutaj załamywać. Rozmawialiśmy na ten temat, że tylko w możliwie najkrótszym czasie po przekazaniu całej dokumentacji do, do wydziałów, które będą to realizowały, bo, bo trzy projekty będzie realizował Wydział Komunalny, jeden Komunikacja Miejska, jeden O S I R. Pracownik pani Elżbieta Szukiel, która tworzyła ten budżet obywatelski, przystąpi, przygotuje już uchwałę na wrześniową sesję, później uchwała musi stać się obowiązującym prawem i mam nadzieję, że w połowie listopada będziemy mogli już rozpocząć nabór wniosków. Także proszę się nie, tych wszystkich, którzy brali udział i, i wymyślali, i byli twórcami tych projektów, żeby, żeby, żeby zapas, zapał im nie, nie, nie ostygał, żeby po prostu dalej myśleli o tym, żeby składali projekty. Im więcej będzie tym, tych projektów, tym, tym, tym większa, większa paleta możliwości wyboru optymalnych dla poszczególnych osób, które wezmą udział później w docelowym głosowaniu. Także budżet obywatelski na pewno bym chciał, żeby się znalazł w przyszłorocznym budżecie miasta Szczecinek. Zobaczymy, jakie kwoty będą tutaj przypisane. Zobaczymy, czy uda nam się namówić też firmę Kronoszpan, żeby tak jak w tym przypadku też przeznaczyła jakąś kwotę, bo jeden z projektów, rozbudowa centralnego placu zabaw, który się nie znalazła przecież w tej pierwszej piątce, będzie jednak realizowana, tak? Została wysoko ceniona przez zarząd Kronoszpanu i, i, i ja się cieszę, że kolejne środki w, też w bardzo przyjazną inwestycję zostaną dedykowane. I także, także w Szczecinku pierwszy budżet obywatelski w, wkracza w fazę realizacji. Cieszę się z tego powodu, a, a ilość osób, które wzięło udział w głosowaniu, ilość głosów jednoznacznie wskazują na to, że, że ta inicjatywa, na tą inicjatywę po prostu mieszkańcy Szczecinka czekali i, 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 i bardzo aktywnie wzięli udział w głosowaniu, za co im bardzo dziękuję.
Zgodnie więc z tym, co zadeklarował nasz dzisiejszy gość, już dziś zachęcamy mieszkańców do zaangażowania się w przyszłoroczną edycję budżetu obywatelskiego. Panu bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A Państwa zapraszam na kolejne programy.